Słońce jest gwiazdą znajdującą się w centrum naszego Układu Słonecznego i jednocześnie naszym najważniejszym źródłem energii. Szacuje się, że powstało ono ponad 4,5 miliarda lat temu. Ta niemal idealna kula plazmy ma średnicę około 109 razy większą od średnicy Ziemi, przy czym 3/4 jej masy stanowi wodór. Do pozostałych składników należy głównie hel z drobnymi ilościami pierwiastków cięższych, takich jak tlen, węgiel i żelazo. Istnieje jednak teoria głosząca, że Słońce jest tak naprawdę puste w środku. Znajdująca się w nim próżnia pokryta płaszczem helu jest podobno w stanie indukować grawitację. Część ufologów idzie o krok dalej, twierdząc, jakoby we wnętrzu Słońca istniał osobny świat i to tysiąckrotnie większy od naszego. Czy jednak którekolwiek z tych twierdzeń ma jakikolwiek sens? Zainicjowanie teorii przypisuje się niejakiemu Jeffreyowi Wołyńskiemu, który był pasjonatem UFO. Wierzył on, że Słońce jest puste w środku i pewnego dnia zapadnie się pod własnym ciężarem, niczym pękający balon. Wołyński utrzymuje, że Słońce może utworzyć jądro oparte na metalach, czerpiąc materiał z przelatujących meteorytów i asteroid, by w końcu stać się planetą, mogącą utrzymać życie. YouTuber Steven Goodfellow dokonał dalszej analizy teorii Wołyńskiego, reasumując, że Słońce składa się z płaszcza wykonanego z helu oraz próżni znajdującej się wewnątrz. W swym filmiku stara się poprzeć tą dość intrygującą teorię prawdopodobnymi argumentami na udowodnienie swej tezy. W pierwszej kolejności omawia heliosejsmologię objawiającą się falami napięcia wewnątrz Słońca. Dodatkowo Goodfellow twierdzi, że naukowcy odkryli wibracje i swego rodzaju dzwonienie Słońca, przypominające to wytwarzane przez dzwon, które to wibracje o wiele skuteczniej mogą się rozchodzić po obiekcie pustym w środku. Dalej Goodfellow twierdzi, że jeśli Słońce faktycznie powstało z nagromadzenia kosmicznej materii, powinno ono obracać się o wiele szybciej niż ma to miejsce w rzeczywistości. To jednak Jowisz jest ciałem o największej częstotliwości rotacji, będąc jednocześnie największą planetą gazową. Jowisz wykonuje obrót raz na 10 godzin, podczas gdy Słońcu zajmuje to całe 30 dni. Wreszcie Goodfellow utrzymuje, że tak zwane plamy na Słońcu to tak naprawdę dziury w jego płaszczu, pozwalające nam zaglądnąć do jego pustego wnętrza. Ostatni argument jest bardzo popularny wśród wielu ufologów, a zwłaszcza Erika Dollarda z Sonoma State University. Twierdzi on, że Słońce jest ponad wszelką wątpliwość puste w środku, a plamy stanowią dziury w jego powłoce.
Jeśli wierzyć temu twierdzeniu, wewnątrz Słońca nie mają miejsca de facto żadne procesy fuzji nuklearnej. Naukowcy podchodzą do tych twierdzeń niezwykle sceptycznie, twierdząc, że kolor plam wynika z filtrów fotograficznych stosowanych przy obserwacji Słońca. Mimo to 18 marca 2016 roku magazyn The Metro opublikował fotografię, która może dowodzić prawdziwości teorii o pustym Słońcu. Zdjęcie zostało wykonane przez satelitarne Obserwatorium Słońca i Heliosfery NASA i ukazuje linię jasnego światła przechodzącą przez centrum Słońca. Zdjęcie zostało wyłowione przez youtubera i poszukiwacza UFO The Watcher 252, który jako pierwszy zasugerował, że smuga może być śladem po statku kosmicznym obcych. Nie wszyscy ufolodzy są jednak zwolennikami teorii, że kosmici eksploatują Słońce w celu pozyskania jego energii, gdyż konstrukcja to umożliwiająca byłaby zbyt ogromna. Twórca znanej strony UFO Sightings Daily, Scott C. Waring, pozwolił użytkownikowi The Watcher na publikację swojego znaleziska, lecz zaproponował inne jego wytłumaczenie. Obiekt miał stanowić portal pozwalający kosmitom na przenikanie do wewnątrz Słońca. Na swym blogu napisał, że wielu badaczy sądzi, że Słońce samo w sobie stanowi sztuczny twór, będący jedynie fasadą dla skrywającego się w nim świata 1000 razy większego od naszego. Odkryta fotografia wydaje się potwierdzać tą teorię. Waring dodał, że fotografia utwierdza go w przekonaniu o słuszności teorii o pustym Słońcu, która była przedmiotem ożywionej dyskusji już od lat. Sam świetlny obiekt na Słońcu nie został do dziś wyjaśniony, przy czym zarówno naukowcy, jak i zwolennicy teorii spiskowych nie byli w stanie przedstawić jego sensownego wyjaśnienia. Ponieważ oba te środowiska radykalnie różnią się w sposobie postrzegania samego Słońca, raczej trudno spodziewać się na tym polu jakiegokolwiek kompromisu.